Siema, zaczynajmy, z tej strony majuubi, zapraszam was na kolejny odcinek Dragon Ball Xenoverse i lecimy dalej sobie z zadaniami równoległymi. Myślę, że od następnego odcinka już normalnie polecimy sobie misje główne. Tutaj mamy co? Eksploduj i, w, i wmieszaj się, pokonaj potwora Vegetę. P Z całej drużyny wyczerpane, czas minął. Właśnie! Jeszcze zanim tam wejdziemy, ja sobie kupiłem kilka rzeczy. Tu mamy wyposażenie, mamy kapsułkę wszechmocy. I ja bym chciał ją wymienić na tą kapsułkę wszechregeneracji, regeneracji S. Czyli pomału nam będzie odtwarzało zdrowie, co wydaje się być całkiem dobrą i pożyteczną rzeczą. Ja już sobie dodałem wszystkie atrybuty, które potrzebowałem, wymieniłem sobie kilka rzeczy, jeżeli chodzi o moją garderobę, chociaż teraz nie jestem pewien, czy robiłem to na odcinku, czy już poza nim. Ale przejdźmy od razu do tej naszej misji równoległej, zadania równoległego i zobaczmy, z czym to się będzie jadło. Myślę, że pójdzie mi trochę lepiej, mam już trochę więcej wprawy, cisnę chyba piąty odcinek jako trzeci dzień z rzędu, ale na pewno jest lepiej niż było. Tym razem może weźmy sobie, skoro mam walczyć z Vegetą, to weźmy sobie Vegetę, Vegetę oraz yy, Nappę. Chwila, tu mamy z kauterem, tu bez. Ja poproszę tego bez. No to wchodzimy do akcji. Dobra. Będziemy mieli też jakieś dodatkowe rzeczy. Start. Dobra, tam jest ten man. Także ten man musi zginąć. O kurde! Co to? Jak to? Elo. O Boże.
なかなか高く
Typek. O nie! Ziom.
この戦いが終わったら
Ciago. I dobra, łomot meteoru. Na grubo. Zero zmiłuj. Ło, ale hit, co? Chwila. To oni tam chyba się z kimś biją, nie?
なよなか。おかしな技を使ってくるかもしれんからな。
Jo, czekajcie, bo oni tutaj są. Ja dojadę tego typa. Jak ja z tego zebrałem?
俺に勝てそう。
To było we mnie wymierzone, czy ja po prostu jakimś rykoszetem dostałem? No, gościu, come on. Ci tam walczą. Znaczy, no, ci tam w sumie walczą, a ja co? Ciago, kurde, na grubo. Bang? E, lol. Zadziałało? Dobra, zobaczmy to. Jeszcze mam to koniec wakacji. Ty, w sumie całkiem nieźle zebrał. Ja się doładuję. I ja bym chciał sobie użyć tego uderzenia energii pełnej mocy. Do, e, chwila, nie. To, koniec wakacji.
I no, może mieć to wpływ na to, że ja w sumie nie mam tak za bardzo dodane do uderzeń ki. To już jest minusem. Ty, gościu. Co to w ogóle jest za akcja? Nie będziemy się tak bawić. Oj, dobra. No, ale unik. No. Come on here. Ciago. O nie. Nie teleportowałem się. Trochę zamuliłem. Dlaczego ona to mi zrobiła? Oj, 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 oj. Przyjacielu. Dobra, chociaż to i tak nie jest jeszcze koniec. Ja się doładuję, oni może już go dojadą. Chociaż beze mnie to oni są w kropce. No i tyle gościa widzieli. Ej, o, teraz. Niemożliwe do diaska stary. O czym my rozmawiamy? Przecież wiedziałeś, że to się tak skończy. What the hell? Co się tak cicho zrobiło? Dobra, tam jest to. Tam jest zadanie, ale tam jest coś do zebrania. Gdzie? Chwila. W tej skale? No. Chwila. Uuu, chwila, tam było jakieś podziemne jezioro? Co to jest za punkt? Czy ja to mogę teraz sobie nastawić? Nie. Okej. Dobrze wiedzieć, że w ogóle tu coś takiego było. Dobra, jakieś rzeczy do zebrania. Tutaj mam gdzieś to lądowisko kapsuły. Tam mam chyba jakiś punkt do zebrania. Tam mamy kolejne pustkowie, które jest odblokowane. Dobra, ja bym tak z tego wyszedł i chciał zobaczyć, co jest gdzieś tutaj, bo tutaj mi coś migało. Więc jeżeli jest tutaj coś do zebrania, to chciałbym to zebrać. Czy to jest w tej skale? Nope. Tam coś jest, dobra. Siema. Dobra, coś udało się zebrać. I teraz mamy jakby dwie opcje. Tam jest Vegeta, który w sumie nie wiadomo co robi, jakieś fikołki nawala. Tam mamy pustkowia, tam mamy lądowisko kapsuły. Ja raczej pójdę do tego pustkowia. To chyba będzie nasz główny cel. Gdzie to jest? Tutaj. Okej. I ciach prosto, kurde, do teleportu. Dobra. Oj, gościu. Typie. Takie akcje od razu na starcie. Dobra, ci ewidentnie chcą walczyć ze mną. No, chodź tutaj. To głupio ci? Gdzie jest następny? Ciach, ciach, ciach.
Dobra, ten pokonany. No to nappa. O nie! Było blisko. Dobra, doładujmy się odrobinkę. I zróbmy mu chyba koniec wakacji. <gasps> Ty, jakimś cudem tego uniknąłem. O, ale kombosa mu wsadzili. O nie, nie mam energii. Dobra, ale chyba jest całkiem nieźle na ten moment. O Boże, ten znowu jakiś shit poużywał mi tutaj. Tam jakieś kule się pojawiły śmieszne. Tak, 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 wy go tam bijcie. O nie! To było mega niefartowne. O ty gościu. Masz znowu koniec wakacji po raz drugi, tylko tym razem już chyba konasz. Tak jest, dobra. Doładujmy się. Ten jeszcze się trzepie. Elo. Elo, elo. Dobra, kolejny punkt jakiś tutaj, patrzcie. No i pyk, już coś jest. No, na dół. Dobrze. Tu jeszcze coś, tam jeszcze coś jest. Warto to wszystko pozbierać. Później można z tego fajne przedmioty czerpać. A może nie będę, a może nie będę musiał wydawać tyle hajsu w przyszłości. Dobra. Chyba tam to jest naszym jedynym punktem, do którego możemy teraz iść. Bęk. No to w góry. W góry nad morze na Mazury, jak to powiadają. Tam mamy to jezioro, dlatego do niego teraz pójdziemy. Mogę już to zaznaczyć? Patrzcie, ty, to mi się nawet nie chce zaznaczyć. Yo! No dobra. Czyli jeszcze mam tam to lądowisko, do którego możemy się udać. No to jazda. Ej, ciach. Dobra, kto tutaj będzie na nas czekał? Chyba już potwór Ozaru Vegety. Nie, Raditz, okej. Ci się od razu tak odpalają. Chodź tu. Muszę cię odrzucić odrobinę. Bo to się może dla mnie źle skończyć w przeciwnym wypadku. Bęk, kurczę, a myślałem, że już będzie nokaucik. Dobra, teraz jest nokaucik. Teraz ten gościu... Hopa! No to dojedźmy go. Oj, oj, oj. No. Znowu nasz nowy atak. No jest to potencjał. Na pewno. O Boże, serio mnie złapał w to.
Trochę meteorytów ci sprzedamy. Ha! Ten go co zatrzymał. Ale to było bezczelne. Dobra, tam mam jakieś chyba przedmioty. No to ciach w dół. Mam jeszcze dobre siedem minut na to, żeby to skończyć. Tam będzie w krzaku, nie? Bo to zawsze gdzieś to w krzaku było. Znaczy zawsze. Chwila. Nie w krzaku? Z drugiej strony gdzieś? Tutaj, patrzcie. Opa. Ej. Ogarnij się. Aha, bo ja nie ten guzik. Dobra, to ja się powinienem ogarnąć w takim bądź razie. Coś jeszcze gdzieś? Tutaj mamy wszystko. Tam jeszcze coś niby w tej kamieniu? Kamieniu. No dobra. Podnieś. I... Gdzie jeszcze? Tutaj nie. W tym kamieniu. Okej. W porządku. No to chyba można już do portalu polecieć. Wracamy w górę. I kto będzie na nas czekał? Jest Vegeta, ledwo co pokonany, już się podnosi.
醜くて嫌だが、大猿に
Nie jest obrzydliwa, po prostu ci wstyd, że musisz do... że musisz jej używać, żeby pokonać byle ziemianów, ziemianów. Chociaż z drugiej strony to jesteśmy, wszyscy jesteśmy Saiyanami. Więc jakby walczysz e, tak czy inaczej z nami. Znaczy ze swoimi pobratymcami. Nawet trochę ze sobą walczysz.
貴様はもう終わりだ。
Wow, dobra. Ciach. I bum. Dobra. Kurczę, nie udało mi się tego uniknąć. Ale bieda. Koniec wakacji. Zdecydowanie, gościu. Dobra, ucieczka, bo ja mam teraz plan. Kapsułka regeneracji. Tak? W porządku? Boże, zadziałało. Nie ma takiego bicia. Trochę łomotu ci spuścimy. Oj, ledwo co, ale udało się uniknąć. No. Dobra, wiecie co? Ja bym chciał trochę się podładować, bo aktualnie nie mam w ogóle energii na to, żeby wykona- wykonać jakiś dobry cios. Dobra. I znowu, koniec wakacji. I kilkadziesiąt hitów. O kurde. To mi nie wyszło. Ha! Nie ma, stary. Czekaj, on, on mnie trafił?
Bo w sumie już nie wiedziałem, czy mnie trafił, czy nie. No, jeszcze. Jeszcze meteora, dam radę? Tak jest! Kurczę, pokonany, zniszczony. Koniec, ale to nie jest ostateczny koniec. Zaliczone, czyli koniec jednak.
なかなか筋。
Oj, B, dobra. Pięciu pokonanych, no tego się nie udało. Z tego co czaję. Ale to nie szkodzi. Jeszcze do tego wszystkiego będziemy może wracać. Chociaż z, z mojego doświadczenia, jeżeli chodzi o YouTube i granie w te gry, ani razu jeszcze nie wróciłem do żadnej gry, żeby ją wykończyć na sto procent, bo ciągle zaczynam nowe, nowe, nowe i nie mam tak naprawdę kiedy wrócić do tych poprzednich. Dobrze. Mamy dwanaście minut odcinka. I wiecie co? Ten ma do mnie tylko zielony znacznik, co nie jest dobre, ale my się chyba udamy mimo wszystko już do następnej misji. Nie, ja, wiecie co, ja nie wiem, czy to są prawdziwe postacie, czy to są po prostu jakieś wygenerowane losowo przez grę. Ale jeżeli to są prawdziwe postacie, to dalej tego Xenoversa jedynkę masa ludzi gra. Ja z tego, co czytałem na internecie, no to wygląda to w ten sposób, że jedynka była o wiele lepsza niż dwójka, jeżeli chodzi o walki i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o samą grafikę, to chyba nie do końca, albo na odwrót. Teraz nie umiem, nie umiem w stanie tego, nie jestem w stanie tego za bardzo określić, jak to było. A nie chcę teraz zajmować sobie czasu i wam głowy tym, że ja będę siedział w telefonie i szukał, gdzie to jest. Z drugiej strony mógłbym spauzować nagranie i to zobaczyć. No i w jedną stronę, i w drugą stronę to właściwie nie ma większego sensu. Więc po prostu udam się do przodu. Jeszcze z innych takich rzeczy coś chciałem powiedzieć. No tak, dwójkę też będę ogrywał. Może nie w najbliższym czasie, ponieważ po Dragon Ballu już mam kolejną serię zaplanowaną, którą chciałbym sprawdzić i ograć, a będzie naprawdę, naprawdę długa i nie wiem, czy się nie pokuszę o jakieś dublowanie odcinków na jeden dzień, bo mogę ją grać nawet do końca roku. Z tego co tak sprawdzałem na czas. Ale przejdźmy już do misji głównej. Siema, Trunks, dawno żeśmy się nie widzieli. Chyba wracamy na Namek, nie? Z tego co tak mi się wydaje. Bo tam walczyliśmy z tymi gośćmi. Tak jest, mamy Namek. Jest Frieza. Już w ostatecznej formie. Co za gość. Jak klasycznie. Herbatka.
つえ、俺の体が完全に治っても勝てるかどうか。せめてもう少し、もう少し耐えてくれ。頼む。うわ
No, nie jest lekko. U.
これ以上待てねえ。
Oj! Ktoś się tutaj zdenerwował, a ten już przejęty przez wrogą aurę, przez Mirę i Toa? Czekaj, nie, Toa to była ta laska, a Mira to był ten gościu.
君は何者だ？いや、聞く必要もないか。そんなボロボロの体で僕に勝つ気？
一体なぜこんなにすぐ。Frieza は宇宙の帝王と呼ばれるほどの力の持ち主です。どうかお気をつけて。
Luźno, Trunks, ogarniemy to. To w którym momencie się pojawimy?
やってくれましたね、皆さん。よく私の不老不死への夢を見事に打ち砕いてくれました。それにしても、あと一息のところでドラゴンボールが石ころになってしまうとは。ベジータさんには残念でしたが、私はもっとでしょうか。
Ej, chwila, tu jest jeszcze w pierwszej formie.
初めてですよ、この私をここまでコケにしたおバカさんたちは。許さん。絶対に許さんぞ、虫けらども。じわじわとなぶり殺しにしてくれる。
なんだと。
Kurde, ja byłem pewien, że on się teraz zmieni już w tą swoją finałową, e, finałową formę, a tutaj jednak nie.
まだわらわらと目障りな。いいだろう。貴様らまとめて皆殺しだ。
Chociaż z drugiej strony może jednak? Imperator Frieza. Zmniejsz zdrowie Freezera do określonego poziomu. P Z gracza wyczerpane. Spoko.
今度は
A no tak. Boże, typ już mnie złapał. Ja się chcę naładować. Na spokojnie.
のある勝てると思ったのか。
Krillin tam na wykończeniu.
勝てる。
Dobra, jedziemy go.
俺たち 奴らの全員でかかれば、
Stary.
あいつらの戦闘 力はどんどん上がっている。
Zero szans. Dobra, zobaczmy, czy trafimy.
貴様の恐れ ていたスーパー サイヤ人になりつつある。
Jest jednak... No właśnie. Wow! O! What the hell?
言い出すかと思う。
To tu się... Ojojoj! No!
皆さんを守り ながら戦ってください。
What the hell? Jak to?
Ty, ten typ jest przepotężny. Ale nie powinno być jakiegoś... Chyba... Nie powinno być źle.
まさか最悪か。
No.
まだ嫌がったのか。
Ej.
変身しろ、フリーザ。死ぬかもね。
What the hell? Ten w ogóle używa jakiegoś śmiesznego ataku. Czy dam radę go trafić?
の中にはごくたまに
O Boże, ja mu nic nie zrobiłem.
する奴がいるんだ。
Zmarnowałem tylko kij. Dobra, jak ta pierwsza... O Boże. O Boże, o Boże, o Boże, uciekamy. O kurde. Dobra, wstawać wszyscy. Dobra. Ja, ja się muszę doładować. Chociaż z drugiej strony nawet nie wiem, czy to jeszcze ma sens. Nie pamiętam warunków przegranej. O Boże, mapa. To nie było fajne. Elo, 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 meteorytem go dobrze. No, tyle, tyle brakowało.
ここまでいいだろう。私はあと さ んかい変身を残している。
A ja jeszcze... A ja jeszcze niepotrzebnie wparowałem w tą jego kulę ognia.
私を本気で怒らせたご褒美です。
Jeszcze trzy razy? Chwila, przecież on już teraz przeszedł w ostatnią formę. No, przedostatnią. What the hell? Po co mnie puściło? Jeb nim o ścianę. O, o. Typ się nakręcił.
戦う気がまるでなくなっちゃったようだね。
Nie wyglądało to zbyt dobrze.
とどめちゃう。
Na pewno... Chwila. A, <laughs> hehe, guziki pomyliłem. Naładujemy się.
ピッコロさん。
W ogóle ty szatan... Kiedy? Kiedy on się pojawił?
ベジータはもう動けない。
Co jest z tym typem?
次は君で遊んでみようかな。
No. O Boże. Ucieczka. Stary. Ktoś się teraz wkopał. No. Hihi. Gościu chciał uciec. No niestety.
なかなかの強さ。
Ty, ja się tu rozkręciłem.
いかに欲しいくらいだ。
Ma, nie mam totalnie zgrania z szatanem serduszko.
ドラゴンボールが消えてしまう。
What the hell?
絶対に避けなければ。
Serio.
物足り
Dobra, no to skoro już walczymy z szatanem serduszko, to i masenko będzie dobrze użyć.
実力の半分も使っちゃう。
O, rzecz ty. Ucieczka, ucieczka.
No. Chodź tu. O Boże, ja to naprawdę użyłem przy końcu. Ale tych kapsułek powinienem jeszcze trochę mieć. Także nie wszystko stracone.
遅くなってすまなかった。あとはオラが何とかする。
Chodź tutaj, przyjacielu. To jeszcze w sumie nie jest jego ostateczna forma, bo on jeszcze ma taki, wiecie, full power, nie? Ale to już jak się zdenerwuje. No nie. Dobrze, we współpracy z Goku to mamy jednak siłę. Typie.
まだ片付いてなかったんだね。
Typie.
しぶといやつだったよ。
No chodź tu.
少し分けて。
O, o.
オラ、たちのサイヤ人、
I co? Mam nadzieję, że chociaż trochę ci głupio. O, o.
サイヤ人たちのためにも、
Nieprzerwane uderzenie.
このナメック星人たちのためにも、
Dobra. Doładowanko.
ぶっ倒す。
Super wybuchowa fala. Dobra, spróbujmy tego użyć.
頼まれてくれっか。貴様からしばらくフリーザを引きつけてほしいんだ。
E, to było średnio wskazane.
これしかねえんだ。
Ale Songo chyba go kończymy. No nie. Znowu cutscenka. <gasps> A nie, jeszcze Genkidama po drodze, no tak. Aha, teraz mam go bronić? Czemu ten gościu w ogóle za każdym razem odnawia sobie życie, a ja nie? To jest chyba trochę nielegalne. Ej. Wow! Co on mi zrobił?
このナメック星と近くにあるたくさんの星をほんの少しずつでいい。
Chodź tutaj.
元気を分けてくれ。
Ajajaj. No, ucieczka. O, o. O, o. Goku, a może by się tak trochę pośpieszył? Jest taka szansa? O kurde. O kurde. Mam przerąbane. Mam jeszcze jakieś kapsułki? Mam kapsułkę regeneracji.
君も思って
Spróbujmy. Ja popełniłem duży błąd, że tam jej użyłem.
何を企んでるか知らないけど。
Tego mojego, tej mojej kapsułeczki. Przez co straciłem naprawdę... Przez co straciłem naprawdę dużo życia. Bo te życie by mi się chyba troszeczkę odładowało. A teraz jestem w takiej sytuacji, że nie mam ani jednej kapsułeczki. Ale mamy Genkidamę.
To jeszcze tak naprawdę do niczego nie doprowadziło. Jeszcze Son Goku musi się zmienić w Super Saiyana, ale mamy koniec i okazję na to. Chwilę, ja teraz nie muszę nawet do niczego wracać, bo te kapsułki tak mi się odnowią. dziesięć trafień super atakami, no to to jest super. Super, super. Ja chcę dalej, ja bym sobie chyba wrócił do gniazda, mamy dwadzieścia cztery minuty, a ja nie wiem, czy jestem w stanie pociągnąć kolejną misję. Dlatego odwrócę się pięknie w waszą stronę, podziękuję wam za uwagę i pamiętajcie, żeby zawsze zostawiać łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. No i cóż, do zobaczenia. Siema!